Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotr Żyła, 14. miejsce w Wiśle Malince. Okej, czy nie?
Tak, no bardzo, bardzo okej. W sumie jestem zadowolony. No po tym, co wczoraj się ze mną działo <laughs> na tej skoczni, to nie wiem. No dużo, dużo trzeba było pracy w to włożyć, żeby się gdzieś tam w miarę odbudować. No wiadomo, że tak ten piątek super szedł, później właśnie ta sobota trochę tak jakaś zachwiana była. No i dzisiaj tak no pomału się tak znowu rozpędzałem, także spoko, fajnie. No dobra praca w sumie, no można powiedzieć.
Powiedziałbyś, że to czucie wróciło do właściwego momentu, czy potrzeba jeszcze kilku skoków?
Nie wiem, tak chyba nie powiem, <laughs> bo już też tak myślałem, że już to wczoraj po tym pierwszej konkursowej, że już wszystko jest tak, jakby miało być i no i
Piotrek Szczyrk, normalna skocznia debiutuje w Pucharze Świata. Czy ty przepadasz za normalnymi obiektami jako dwukrotny mistrz świata z takich właśnie skoczni?
nie. <laughs> Nie, no na każdej trzeba skakać w sumie, każda skocznia, na każdej trzeba skakać, trzeba pracować i dawać siebie wszystko, także no akurat no też ciekawie, że na maj się też skoczy, także no zobaczymy, no miejmy nadzieję, że to tam będzie fajnie, fajnie działało wszystko, tak by miało działać z moimi skokami. <laughs>
Był turniej czterech skoczni, mamy polski turniej, duża intensywność. Tobie to odpowiada, czy ty wolisz, kiedy co weekend skaczemy, jest przerwa na złapanie oddechu?
Znaczy no jak tak jest, no to mi odpowiada, <laughs> bo jakby nie było, to by nie było. Nie, no trzeba po prostu się dopasować do tego, co jest, no. Tutaj akurat mamy fajnie, bo mamy bliziutko, można sobie zajechać rzeczy, poprać, przeprać i jechać dalej. Także akurat się biorę VP i no jutro na nowo do Szczyrku i tam jakieś aktywacje i coś tam porobić, także na spokojnie.
Sypie, mrozi, ale biało-czerwoni kibice tłumnie czekają. Czy to przed hotelem, czy to na ulicach, czy to pod skocznią. Macie to wsparcie.
Tak, no miłe to jest, jak tych kibiców jest, jak jest ten doping i czuć ten doping, jest taka też dodatkowa motywacja do tego, żeby fajne skoki oddawać, także dzięki bardzo kibice, <laughs> że jesteście i nas wspieracie. <laughs>